Hipnoza zaczyna działać naprawdę wtedy, gdy przestaje być traktowana jako coś wyjątkowego, a zaczyna być rozumiana jako proces zgodny z tym, jak funkcjonuje ludzki umysł i mózg. Przez lata wokół hipnozy narosło wiele wyobrażeń o szczególnym stanie, o sile sugestii, o tajemniczym wpływie jednej osoby na drugą. Tymczasem z perspektywy praktyki i wiedzy o działaniu układu nerwowego obraz jest inny, znacznie prostszy i jednocześnie znacznie głębszy. Hipnoza działa dlatego, że opiera się na tych samych mechanizmach, które odpowiadają za uczenie się, regulację emocji i automatyzację reakcji w codziennym życiu. Nie funkcjonuje obok biologii mózgu, nie omija naturalnych procesów. Działa dokładnie w ich obrębie. Z perspektywy neuronauki trans hipnotyczny to nie inny świat. To szczególna konfiguracja uwagi, przetwarzania informacji i aktywności sieci neuronalnych. Tych samych sieci, które każdego dnia decydują o tym, co zauważasz, czemu nadajesz znaczenie i jak reagujesz, zanim pojawi się świadoma myśl. Mózg nie rozróżnia hipnozy i codziennego doświadczenia. Rozróżnia jakość przetwarzania informacji. I to jest moment, w którym zmienia się całe rozumienie skuteczności. Bo skuteczna praca hipnotyczna nie polega na wywołaniu stanu. Polega na świadomym modelowaniu procesów, które i tak zachodzą w układzie nerwowym. Skupienia uwagi, wewnętrznej stymulacji, predykcji, czyli przewidywania, co wydarzy się za chwilę, oraz uczenia się. W tym miejscu hipnoza przestaje być techniką, a zaczyna być świadomą pracą z podstawowymi mechanizmami umysłu. Z perspektywy neurobiologii zmiana nie zachodzi dlatego, że coś zostało powiedziane. Zmiana zachodzi wtedy, gdy określone doświadczenie zostaje zintegrowane przez układ nerwowy jako spójne i użyteczne. Dopiero wtedy powstają trwałe ścieżki neuronalne, które odpowiadają za nowy sposób reagowania. I to jest moment, w którym wiele osób zaczyna rozumieć, dlaczego sama siła woli ma swoje granice. Świadoma decyzja potrafi rozpocząć zmianę, natomiast to, co ją stabilizuje, dzieje się na poziomie procesów automatycznych. Hipnoza daje dostęp właśnie do tego poziomu. W tym sensie jest jednocześnie procesem poznawczym i generatywnym. Angażuje myślenie kognitywne, analizę, rozumienie, nadawanie znaczeń oraz intuicję. Zdolność mózgu do szybkiej integracji informacji poza świadomą narracją. Intuicja nie jest przeciwieństwem wiedzy, jest biologicznym rozszerzeniem. Z perspektywy neuronauki intuicja wynika z pracy złożonych sieci neuronalnych, które porządkują doświadczenie szybciej. Nie dociera ono do świadomości. W dobrze prowadzonym procesie hipnotycznym te dwa poziomy współpracują. Struktura nadaje kierunek, intuicja umożliwia integrację. Dlatego Dojrzała hipnoza polega na rozumieniu, kiedy prowadzić proces precyzyjnie, a kiedy pozwolić układowi nerwowemu wykonać jego naturalną pracę. Z kolei z perspektywy osoby początkującej taka praca bywa trudna do uchwycenia. Z perspektywy praktyka jest to praca na bardzo konkretnych mechanizmach regulacji i uczenia się mózgu. Jednym z kluczowych elementów tego procesu pozostaje bezpieczeństwo. Układ nerwowy integruje nowe wzorce wtedy, gdy doświadczenie jest spójne, przewidywalne i możliwe do przyjęcia. W takich warunkach zmiana staje się trwała. Dlatego pytanie o skuteczność hipnozy rzadko dotyczy samej metody. Znacznie częściej dotyczy tego, czy proces był prowadzony zgodnie z tym, jak naprawdę działa ludzki umysł i układ nerwowy. Tam, gdzie wiedza spotyka się z doświadczeniem, znika przypadkowość. Tam, gdzie znika przypadkowość, pojawia się bezpieczeństwo, a dopiero na tym poziomie możliwa jest realna, trwała zmiana. W tym sensie hipnoza przestaje być zbiorem narzędzi. Staje się świadomą pracą z procesami regulacyjnymi człowieka. Jeżeli ten sposób myślenia jest Ci bliski, zatrzymaj się na chwilę przy własnych obserwacjach. Jakie masz doświadczenia z pracą, z uwagą, z emocjami i zmianą? Co według Ciebie naprawdę decyduje o skuteczności procesu? W praktyce pracy z ludźmi bardzo szybko widać jedną rzecz. Największym problemem rzadko bywa brak zrozumienia albo brak motywacji. Większość przecież osób doskonale wie, co chciałaby zmienić. Potrafi to logicznie wyjaśnić, dlaczego ta zmiana miałaby sens. I mimo to reakcje wracają, emocje się powtarzają, zachowanie wygląda tak, jakby umysł działał według starego scenariusza. I dokładnie tak się dzieje. Układ nerwowy nie kieruje się tym, co jest racjonalne, uzasadnione. Kieruje się tym, co zostało już wcześniej zintegrowane jako przewidywalne i regulujące. Z perspektywy neuronauki każda reakcja stanowi formę predykcji. Mózg cały czas przewiduje, co się wydarzy, co się wydarzy za chwilę i w jaki sposób reagowania zapewni największą stabilność. Jeżeli przez lata dany wzorzec regulował napięcie, emocje albo relacje, układ nerwowy będzie go powielał. Nawet wtedy, gdy przestaje on służyć jakości życia. To wynika z różnych rzeczy, ale na pewno wyjaśniam, dlaczego sama decyzja rzadko prowadzi do trwałej zmiany. Decyzja działa na poziomie deklaratywnym, natomiast realna zmiana wymaga aktualizacji predykcyjnego modelu działania mózgu. I właśnie dlatego w tym miejscu hipnoza zaczyna mieć sens. Nie jako zjawisko, nie jako stan, jako narzędzie pracy z uczeniem układu nerwowego. Skuteczna praca hipnotyczna polega na stworzeniu takich warunków doświadczenia, w których układ nerwowy może bezpiecznie przetestować nowy sposób reagowania. I nie chodzi o przekonywanie, i nie chodzi o sugestię w potocznym znaczeniu, nie chodzi o nacisk. Chodzi o umożliwienie doświadczenia, które staje się dla systemu nerwowego bardziej logiczne niż dotychczasowy wzorzec. Wtedy zmiana nie wymaga wysiłku, bo przestaje być sprzeczna z takim rodzajem wewnętrznej regulacji. Z perspektywy praktyka bardzo wyraźnie widać jedną rzecz. Najtrwalsze zmiany rzadko są spektakularne. Najczęściej wyglądają zwyczajnie. Ludzie mówią, po prostu reaguje inaczej. <laughs> Coś było, teraz tego nie ma. I to inaczej. Nie wynika z kontroli. Wynika z tego, że nowy wzorzec stał się taki bardziej energooszczędny. <laughs> Mózg zawsze dąży do minimalizacji kosztu regulacyjnego. Dlatego utrzymuje te reakcje, które wymagają najmniejszego nakładu energii. Jest po prostu oszczędny. Jeżeli nowy sposób reagowania zostanie zintegrowany jako łatwiejszy, spokojniejszy i bardziej spójny, stary wzorzec przestaje być w ogóle potrzebny. W tym samym sensie hipnoza stanowi proces uczenia się na poziomie, który wyprzedza świadomą taką narrację. Nie zastępuje myślenia, uzupełnia je. Myślenie nadaje kierunek, doświadczenie integruje zmianę. Dlatego dojrzała hipnoza nie opiera się wyłącznie na strukturze ani wyłącznie na intuicji. Opiera się na rozumieniu momentu, w którym struktura jest potrzebna oraz momentu, w którym układ nerwowy potrzebuje przestrzeni na samoregulację. Z perspektywy osób uczących się hipnozy często pojawia się pytanie, skąd wiadomo, że to działa? Odpowiedź nie znajduje się w intensywności przeżycia, nie znajduje się w sile emocji, znajduje się w tym, czy nowy wzorzec zostaje spontanicznie użyty poza sesją. Jeśli reakcja zmienia się bez wysiłku, bez kontroli, bez takiego wewnętrznego konfliktu, oznacza to, że proces był zgodny z mechaniką układu nerwowego. W tym miejscu hipnoza przestaje być tylko techniką. Staje się sposobem pracy z regulacją człowieka. I tutaj pojawia się temat bezpieczeństwa. Układ nerwowy uczy się trwale wtedy, gdy doświadczenie mieści się w jego możliwościach integracyjnych. Przeciążenie i presja potrafią dać krótkotrwały efekt. Natomiast stabilność powstaje tam, gdzie proces respektuje tempo systemu nerwowego. Taki rodzaj dojrzałej pracy hipnotycznej uwzględnia to tempo, nie ambicję prowadzącego. Autorytet tej pracy nie wynika z ilości technik, jakie użyjemy. Nie wynika z narracji o skuteczności. Wynika z rozumienia, gdzie kończy się świadoma kontrola, a zaczyna automatyczna regulacja. Taki rodzaj automatycznych reakcji. Tam, gdzie proces jest prowadzony w zgodzie z tym rozumieniem, zmiana staje się naturalnym efektem, nie celem do wymuszenia. I dlatego pytanie o skuteczność hipnozy rzadko dotyczy samej metody, czy techniki, czy narzędzia. Dotyczy tego, czy osoba prowadząca rozumie, jak działa umysł, emocje i uczenie się na takim poziomie biologicznym. Tam, gdzie wiedza spotyka się z doświadczeniem, znika przypadkowość. Tam, gdzie znika przypadkowość, pojawia się realna, trwała, skuteczna zmiana.